Tradycja ubezpieczeń wzajemnych ma 2000 lat, a 200 może na ziemiach polskich. Natomiast rzeczywiście 50 lat komuny wycięło świadomość potencjalnych klientów zakładów ubezpieczeń wzajemnych z tego faktu, czym one są. A one są niczym innym jak realizacją zasady jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To najprostsza definicja ubezpieczeń wzajemnych, czyli innymi słowy, wszyscy zrzucamy się na odszkodowanie, dlatego nie wszyscy będący w jednej grupie zrzucamy się na odszkodowanie tego nieszczęśnika, którego dotknęło nieszczęście. Oczywiście jest to ubrane w zasady, w jakieś kwestie rozliczeń, no bo funkcjonujemy nie 2000 lat temu, nie 200 lat temu, a dzisiaj. Natomiast zasada co do korzenia jest dokładnie ta sama. Natomiast ubezpieczenia wzajemne mają taką podstawową przewagę nad ubezpieczeniami komercyjnymi, że ubezpieczyciel wzajemny jest instytucją non-profit, to znaczy nie działa dla zysku. Innymi słowy, nawet nie mamy w naszej rachunkowości pojęcia zysk. My mówimy o pozytywnym wyniku technicznym, a jeżeli coś na kształt zysku, nazywamy nadwyżką. Dlaczego? Dlatego, że nadwyżkę musimy, podkreślam, musimy rozliczyć na naszych członków, natomiast stratę możemy rozliczyć na naszych członków. To jest bardzo ważne, dlatego że ludzie często mylą pojęcia i uważają, że jeżeli w ubezpieczeniu wzajemnym poniosą dużą szkodę, to muszą ją zwrócić do ubezpieczyciela. To jest bzdura. Oni mogą być poproszeni o dopłatę, ale dopłatę składki, która jest wielokrotnością ryzyka, a nie sumą szkody. W związku z czym, jeszcze raz podkreślam, my musimy całą nadwyżkę, czyli tak mówiąc potocznie zysk, rozliczyć na naszych członków, czyli im oddać, a jeżeli odnosimy stratę, to możemy pójść po dopłatę do naszych, ale możemy, ale nie musimy. I to jest krytyczne, dlatego w ubezpieczeniu komercyjnym jest zasada zapłać, zapomnij, czyli jeżeli nie ma szkody, to już tych pieniędzy ze składki nie zobaczę. Natomiast w ubezpieczeniach wzajemnych, jeżeli będzie dobry rok, nie będę miał szkody jako członek i ubezpieczony w zakładzie ubezpieczeń wzajemnych, to mogę odzyskać część pieniędzy, dużą część pieniędzy, nawet wypłaconej wcześniej w formie składki do zakładu. Zeszły rok był dopiero 7. rokiem naszej działalności, w związku z czym my jesteśmy daleko od tych 2000 czy 200 lat, ale już dorobiliśmy się takich członków, którzy regularnie odzyskują część składki. I rzeczywiście rok 2022, bo w tym roku realizowaliśmy zwroty z 2022 roku, był rekordowy, ponieważ zamknął się kwotą około 1 600 000 zwróconej składki. Innymi słowy, Można powiedzieć, że prawie co drugi uprawniony do zwrotu z naszych ubezpieczonych taki zwrot otrzymał. Oczywiście niektórzy dostali kilka tysięcy, niektórzy kilkadziesiąt i tak dalej. To o szczegółach nie mogę mówić, bo jest to tajemnica ubezpieczeniowa, ale ta ogólna kwota zamknęła się 1 600 000 zwrotów. Nie ubezpieczamy klientów indywidualnych, tylko podmioty gospodarcze i każdy podmiot, który spełni warunki przystąpienia, czyli zgłosi się do nas, zostanie zaakceptowany przez grono współubezpieczonych, bo pamiętajmy, że to jest wspólnota pewnego rodzaju, więc my nie możemy uszczęśliwić tych ubezpieczonych na siłę. Oni muszą się zgodzić na to, żeby jakiś nowy podmiot przystąpił. Więc jeżeli przystąpi, to wtedy uzyskuje pełnię praw partycypacji zarówno w zwrotach, jak i dopłatach, ale też w całej gamie działań naszych prewencyjnych, czy też działań wspierających, jakimi są na przykład audyty, czy medyczne, czy techniczne, ryzyka, tak zwane surveje, szereg szkoleń i tak dalej. To można było o tym długo mówić. Cel, który pierwotnie mieliśmy na 2024 rok, w naszej strategii zrealizowaliśmy w 2022, więc czyli miliard złotych składki przekroczyliśmy zebranej. Oczywiście nie powiem, że następny miliard w ciągu 2 lat, ale chcemy się nadal rozwijać, stawiając przede wszystkim poza tymi ubezpieczeniami, które już są u nas bardzo obecne, majątkowe, OC, techniczne. Bardzo chcemy rozwijać Affinity oraz ubezpieczenia, tak zwane pakiety medyczne, ubezpieczenia medyczne.